Chcę przejść.
Myślisz, że będą teraz tutaj sufit robili?
Bardzo możliwe, no.
O wow!
Ale się nie zrobiła kotłownia śmieszna, co?
Jaki sufit!
No. O, tam już też przygotowują, super.
Wow!
O, przedsionek jest.
No i pięknie.
O! Fajnie to ci powiem.
Tu będzie stał... Ja się oplułam. Tu będzie stał oryginalnie stół.
Mhm.
W jadalni.
Tak jest.
Więc możemy trochę poczuć, jak to będzie. Ja ogólnie bardzo potrzebowałam dzisiaj tutaj trochę przyjechać i spędzić jakiś taki miły czas, bo czasami ta budowa dla mnie przynajmniej przechyla się w dużo takich jakby cięższych, wiesz, cięższych momentów, dużo decyzji, obciążeń, te opóźnienia, to wszystko. I czasami po prostu zapominam, żeby się cieszyć też tym procesem budowy. Tylko włącza mi się taki trochę tryb, że ja chcę przetrwać tę budowę. I właśnie wtedy sobie tutaj przyjeżdżamy, spędzamy czas i odzyskuję taką radość z tego, że budujemy ten dom dla nas, że chcemy tutaj, żeby nasza rodzina żyła, no wiadomo, fajnie jakoś i ten. W ogóle od tygodnia miałam mega ochotę na Big Maca. Ale tak za mną chodził. Się właśnie umówiliśmy, że dobra, w sobotę
Idziemy na budowę.
jemy. A ty jesteś teraz w jakim miejscu tak w głowie z budową?
Wiesz co, uwielbiam to miejsce po prostu. Szczególnie ogród. Widok i to wszystko. Natomiast no, proces jest bardzo męczący, nie? Przez to, że to jest tyle rozwiązań takich trudnych, gdzie ani generalny wykonawca nie ma pomysłu, ani ktoś nie ma i to trzeba już wszystko dogrywać, doszukiwać.
Ja się domyślam, że każda budowa jest trudna. Ale nawet tu są rzeczy, które po prostu, no niektóre rzeczy dzieją się po prostu tak, nie? Że nie ma żadnego problemu. Są proste, jakieś tam wstawienie okien, czegoś tam, wstawienie tych wełny. Tu są takie standardowe rzeczy, które nic nie musiałem pytać, nie mam pojęcia, co to jest za wełna, nie mam pojęcia jakby jak ona jest zamontowana, nic o tym nie myślałem, nie?
Mhm.
No ale jest mnóstwo tych takich rzeczy właśnie, łącznik, coś tutaj, no które trzeba po prostu jakoś inaczej zrobić, nie? Ta elewacja. Tak, więc to jest takie, no, dosyć męczące, a z drugiej strony potem jak coś wychodzi, to jest bardzo dużo satysfakcji na pewno, nie?
Myślisz, że mógłbyś pracować w tej branży?
Chyba nie. Chyba bym się za bardzo stresował. Za bardzo wkurzał. To nie przeszkadza, wiesz, w żaden sposób, tylko dla mnie taka, wiesz.
Pancerne, co?
Tak, ja myślę sobie...
Ale się najadłam. Teraz chodźcie, zobaczymy sypialnię. O, tutaj z nowości też sufit. To jest nasz pokój komputerowo-biurowy. Pięknie to wygląda. Tutaj się powoli robią sufity, tu jeszcze nie. I dawaj sypialnię. Patrzcie na to.
Kurwa, tu czekałem na ekipę od wentylacji coś, bo...
Wow.
Jeszcze jednego
Czad, co? Normalnie jest sufit. I can't. Coś pięknego. Ja już się naprawdę bardzo chcę przeprowadzić.
O.
Mam taki vibe właśnie od paru dni, że jeju, już bym tak chciała tu mieszkać. W zasadzie tylko materac na ziemię walnąć, żeby tylko jakiś kibel był. No i jeszcze kuchnia. Nie no, jeszcze dużo przed nami. Jeszcze trochę. Ale fajnie. A gdzie jesteśmy teraz?
Już ci pokazuję. Myśmy jechali z... Nie mam bladego pojęcia, gdzie jesteśmy.
Chyba tu, co?
Znaczy tu jesteśmy, a gdzie myśmy jechali?
Żuławy. Bardzo fajna trasa. Teraz czekamy na prom. Po drugiej stronie jest. I będziemy normalnie z rowerami przepływać promem.
Bara Promiara.
Kapibara premiera. Teraz pijemy cappuccino i czekamy. Za ile jest prom? Za jakieś 20 chyba 20 minut, co?
No co pół godziny odpływa, no to jest 20 minut pewnie jechać.
W tym roku w ogóle mamy taki mocny vibe, że staramy się w Trójmieście być bardziej turystami. I co weekend mamy jakąś taką wycieczkę. I co weekend robimy wycieczkę rowerową, a potem idziemy do knajpy coś jeść. I też to jest taki styl randkowania, który mi bardzo odpowiada.
To też ładne rzeczy są. Tak, dwie osoby, dwa te.
Karta?
Karta.
16.
Dziękujemy, do widzenia. Ej, serio, świetna jest ta trasa. Tak pięknie tu jest. Daj mi tę zupę.
Śmieszna taka z papryką, ale gładka.
Ale bardzo pyszne tutaj. Było dla nich też, no.
To była problem, tak? Właśnie lubią zespół. Zespół jest tylko znany dla nas. Tak, no właśnie to tak, lub tak,
Tak. Kiedy to będzie ten?
i jak nie ma jakiegoś stricte kontraktu spisanego, który tak by to coś tam, to mogę z tego się odejść.
I weź tutaj się potem odnajdź. Co dalej?
Seriously. Właśnie nie wiedziałem, że tam pracuje.
To ciekawe, czemu nam dali krótszą. Dobra, wielki dzień, guys. Michu właśnie wrócił ze spotkania z podłogarzami i są kolejne próbki.
Kolejna próbka.
Kolejna próbka. Kolejna próbka. Co myślimy? Ładna.
No wszystkie są generalnie ładne.
Piękna.
A widzisz na zdjęciu wie, że odpada od razu.
Na zdjęciu wygląda gorzej.
No.
I to jest chyba też inaczej wypolerowane niż to, nie? W dotyku jest inne.
No właśnie, bo mi się wydaje, że ten tak bardziej chyba wypolerowali, a te dwa chyba już nie polerowali, mam wrażenie, tak za bardzo.
Aha. Jeszcze jedna próbka i będzie perfekcyjna podłoga. Ja już się tak jaram. Boże, ja będę po prostu na tej podłodze leżeć na golasa i się do niej przytulać. Tak jak ludzie się przytulają do drzew, to ja się będę do tej podłogi przytulać. Ona jest moim marzeniem od tylu lat. Ja w ogóle wiecie co też sobie wyobrażam? Jak psychicznie miło będzie mi się funkcjonowało z psami na takiej właśnie betonowej podłodze. Bo teraz jak mamy drewno, to ja cały czas myślę, czy nie ma gdzieś wody, czy nie drapią pazurami, może dywan, może coś, a na takim betonie to się niczym nie martwisz, po prostu żyjesz. Ostatnio do Lidla weszły takie nowe Dareczki w białej czekoladzie. Orzechy, karmel, biała czekolada. Kupiłam i testujemy. Opakowanie paskudne, ale środek już wygląda super, a tak dobrze pachnie, że aż mam ślinotok. Środek ma mocny smak, a ta polewa jest po prostu bardzo łagodna. Więc ja chyba jednak jestem team mleczne i te w gorzkiej czekoladzie. No ale still bardzo dobre i jako odmianę na pewno będę kupować. Wracam właśnie od... Aha, ja nie tam stoję. Ja tam stoję. Czemu ja idę tutaj? Ale się zgubiłam we własnym mieście. Totalnie mi cała jedna przecznica gdzieś w głowie się zgubiła. No w każdym razie... O, stara, ogarnij się. W każdym razie wracam właśnie od endokrynologa, bo staram się ogarnąć moje problemy, jakieś tam zdrowotne, co mi się zrobiły w ciągu ostatnich paru miesięcy. No nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Idę właśnie na pilates z moją kumpelą. Przy okazji pierwszy raz jestem na tym osiedlu w Gdyni. Bardzo tu ładnie. No i był pilates. Pilates dokładniej na reformerach. Dla mnie to jest coś z kategorii jogi, więc jako taki dodatek na wieczór, na wyciszenie, spoko. I myślę, że będę czasami wracać bardziej jesienią. Jak już dni będą krótkie, życie smutne, to wyobrażam sobie, że to będzie tak trochę mnie tak lepiej nastrajało. Jadę dzisiaj do Warszawy, a z Warszawy ruszamy do Paryża na zaproszenie marki SVR. Nigdy nie myślałam, że będę tak, wiecie, podróżować. Jakby kto by się tego spodziewał, zakładając sobie jakieś 9 lat temu kanał jako hobby.
A tu nagle o, kosmos. Jestem bardzo wdzięczna. Kocham Paryż. Moim zdaniem jest to przepiękne miasto, mimo że ja wiem, że wiele osób mówi, że Paryż śmierdzi, <laughs> ale no nie wiem, moim zdaniem dopóki się nie wejdzie do takiego nasikanego przez meneli zaułka, no to wszystko naprawdę jest okej. A jeśli koniecznie ktoś chce pojechać do miasta, które śmierdzi, to polecam na przykład Bangkok, bo tam, no cóż, tam rzeczywiście zapachy są często zastanawiające. Natomiast w Paryżu, no moim zdaniem to jest po prostu styl, klasa, szyk, pyszne jedzenie. Do tego na wyjeździe bawiłam się super, bo miałyśmy taki vibe z dziewczynami, z Izą, Agatą, jeszcze Kasia, która się nami opiekowała. <laughs> W sumie jedyną rzeczą, z którą na wyjeździe nie wajbowałam, był ten czepek, który kazali nam ubrać podczas wyprawy do fabryki. A w ogóle fabryka, my god, to jest jakieś nowe marzenie dla mnie odblokowane. Chcę mieć taką swoją maszynę, która wypełnia butelki z SPF-ami. No, to jest najbardziej satisfying rzecz, jaką w życiu widziałam. No widzicie, jak to... No, nawet jak to montuję i oglądam, to się jaram. Ale to wszystko jest ciekawe. Ja oglądam jak zaczarowana. Jak byłam w ogóle mała, to mój ulubiony odcinek Krecika. Nie wiem, czy pamiętacie taką bajkę. Właśnie był z fabryki produkcyjnej i teraz się czuję, jakbym była w bajce z dzieciństwa. Dzień dobry! Cześć, pieseczku! A gdzie inne pieseczki? Może oni są wszyscy leniwi, zaspani. Tadzik, no cześć! Dzień dobry, pamiętasz mnie jeszcze, myszko? To ja, szalona baba. Szalona baba z miasta. I świat się kończy. Ja nie wierzę w to, co widzę. Tadeusz je gruszkę. Po 7 miesiącach gadania, żebym przestała mu próbować wciskać te warzywa i te owoce, on teraz sam bierze je gruszkę. Odstawiłam właśnie Tadzika do domu z ogródka i będę teraz jechała na zakupy. Ale mam taką rozkminę właśnie patrząc na niego, Jak on się tak naprawdę zmienia. Mieszka u nas chyba teraz jakoś ósmy, siódmy, ósmy miesiąc i tak naprawdę z miesiąca na miesiąc to jest zupełnie inny pies, bo właśnie takie środowisko, gdzie ma dużo opieki, wsparcia, akceptacji, ma też oczywiście granice, zasady, no bo to wiadomo trzeba, ale jednak nie mamy do niego za dużych wymagań, bardzo go lubimy i po prostu staramy się go jakoś tak wspierać w fajnym życiu. I on z miesiąca na miesiąc powolutku wychodzi z tej swojej skorupy i pokazuje, jaką ma osobowość, jaki ma vibe ogólnie w życiu, swoją taką zadziorność, ale też fajne jest to, że cały czas się otwiera na nowe rzeczy, nowe doświadczenia, uczy się nowych zachowań. No i tak, nie wiem, obserwując tego Tadzika mam też taką rozkminę, że to jest właśnie takie środowisko, w którym każdy może rozkwitać. I też mam takie coś, że kurczę, ja też w swoim świecie wewnętrznym tym bardziej chcę dla siebie tworzyć właśnie takie środowisko. <laughs> Jak widzę, jakie te pieski są szczęśliwe w takim środowisku, to od razu myślę sobie, że chcę mieć mniej oczekiwań wobec siebie. Chcę sobie mniej narzucać takiej presji, jakichś wymagań, takich biało-czarnych rozwiązań, że musisz tak, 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 tylko właśnie więcej takiej otwartości, luzu. Tadzik jest dla mnie w ogóle taki inspirujący i obserwowanie takiego procesu daje mi tyle radości na co dzień. Spodobało mi się ostatnio gotowanie sobie takich większych obiadowych porcji i mrożenie tego, bo dzięki temu zawsze mam pyszny obiad pod ręką, ale nie ukrywajmy, nie codziennie mam ochotę na gołąbki, dlatego stwierdziłam, że dla odmiany i urozmaicenia zrobię tajskie meatballsy, ale takie naprawdę pełne smaku. Starłam imbir, czosnek, do tego dam dużo chili, świeżą kolendrę, świeżą cebulę dymkę, no i ze względu na sezon na cukinię jeszcze tutaj dodam sporo cukinii i jajko. Z tego zrobię meatballsy, a do tego zamierzam ukręcić sos curry. Jeszcze nie wiem, które curry wybiorę, bo mam żółte i mam zielone. Myślę, że takie zielone byłoby spoko. Meatballsy będę robić z mielonego mięsa z kurczaka. Można je dostać jak co w Lidlu. No i tutaj biorę 600 gramów mięsa, czyli jeszcze muszę iść po drugą paczkę.
Pierwsza porcja już usmażona, właśnie smażę drugą i myślę, że trzeba zrobić oczywiście test na jakiejś tutaj jednej sztuce. Ta skórka cytryny dodana na końcu, oh my god! Tak delikatnie gdzieś tam w tle przebija i dodaje jeszcze takiej świeżości. Następnie zabieram się za sos, który będę robić na tej samej patelni, na której smażyłam meatballsy. Nie myję jej, ponieważ chcę, żeby ten smak w sosie pozostał. Zaczynam od podsmażenia chili, imbiru, czosnku. Następnie dodaję paprykę i cebulę dymkę. Trzymam je razem przez chwilę, no i dodaję mleko kokosowe oraz dwie łyżeczki bulionu z kurczaka, żeby podkręcić też w sosie taki fajny, nasycony, mięsny smak. I na koniec wjeżdża pasta curry. Tym razem zdecydowałam się na zielone curry, ale świetnie sprawdza się też czerwone, żółte. Może być też taka sucha przyprawa curry, w zasadzie cokolwiek macie pod ręką będzie super. No dobrze, zapakowałam już wszystko do pudełek. Stwierdziłam, że zrobię 5 porcji i porcja mi wyszła po 315 kalorii. Oczywiście wszystkie składniki, makro podam Wam na dole. Do tego będę na co dzień gotować ryż. No i 5 pięknych obiadów gotowych. Biegam dzisiaj 5 km, więc już powoli ten dystans się wydłuża z tygodnia na tydzień. I 5 km to już jest naprawdę fajne uczucie, bo w końcu mam takie wrażenie, że biegam, biegam, a nie tylko tak wychodzę z domu i wracam. Ostatnia moja rozkmina w bieganiu to w sumie zauważyłam, że wolę biegać wieczorami albo tak po 16-17, jak już jestem mocno najedzona, bo wtedy mam zawsze bardzo taką fajną, równą energię do biegnięcia. A jak biegam rano, to długo się rozgrzewam, a potem przez cały dzień mam turbo ssanie. Jestem 3 razy bardziej głodna. I właśnie ostatnio biegam tylko wieczorami i jest super. Jaki ładny widok w ogóle. Zachód słońca piękny. So nice.